Cześć, dobry, z tej strony Franek. Dziś nagrywamy kolejny odcinek z Minecrafta. No i jak wiecie, dzisiaj też nagrywałem odcinek z Minecrafta, ale w końcu wiecie co? Czekajcie, bo mogliście mnie nie słychać, a ktoś mnie słyszy, chyba mnie już słyszycie. Dziś nagrywamy kolejny odcinek z Minecrafta. Wiem, że już dzisiaj nagrywałem ten też już, że już dzisiaj nagrywałem odcinek. Czy ja właśnie zjadałem złote jabłko, żeby się uleczyć. Haj! A dziś nagrywamy kolejny właśnie odcinek z Minecrafta. Wiem, że dzisiaj już nagrywałem z Call of Duty, ale mam nadzieję, że zostawiliście te łapki w górę. Od razu po tamtym odcinku będę wstawiał ten, ale nie wiem, czy akurat teraz będę wstawiał, może jakoś wieczorem, bo jest teraz 16. <laughs> Tyle było 16, więc troszkę, no, po tym filmie jakby nagrałem. Dziś nagrywam kolejny odcinek właśnie z Minecrafta. Jakby co, dla upewnienia nikogo nie ma na serwerze. No i dziś gramy w ten świat Ter. No. Dzisiaj bez Ameli, bo Amela teraz nie ma czasu. Znaczy Wizard Kids nie ma czasu. Co ja gadam? Jak Amela? <laughs> Dobra, dzisiaj właśnie ja spróbuję wyjść z tego cave'u, bo już długo jestem w tym cave'ie. Więc ja spróbuję wyjść z tego cave'u, ale jak mi się nie uda, no to będzie przypał, bo pamiętacie tamten odcinek z Ameli, gdy byliśmy w tym cave'ie? No to mieliśmy problem. Ja miałem problem. Wam tego wtedy nie mówiłem, ale miałem problem, że ja myślałem o wydostaniu się i o tym odcinku nagraniu, ale... Jak co robisz? Pół serduszka. Zdrowe na Creative'a. A jak widzicie, zmieniłem sobie Minecrafta na angielski. Co jest? Prawie umarłem! Pochodnie są ważne jednak. Nie, jak zginę, to ja mam to gdzieś, jak zginę teraz. No i biorę wtedy Creative'a. Bo pod tamtym filmem i tak było mało łapek w górę z Amelką, pod tym filmie z Amelą było mało łapek w górę, więc sorry, ale wezmę może Creative'a. Nie moja wina.
Ale dziś specjalnie nagrałem odcinek z tego Call of Duty, żebyście wiedzieli, że jak chcecie jakieś odcinki, no to łapka w górę. Ja chyba już to wiecie, ale tak na serio wiecie, że jak ja stracę jedno... Ja mam jedno serce. A kompletnie jeden strzał szkieleta mój... We mnie jeden strzał w szkielet... Jak to byłem przecież. Mam ziemniory. Ale ziemniory dają mało. Jeden... Mam nadzieję, że troszkę chociaż mi się zapełni, bo dopiero zaczynaliśmy ten odcinek, a zaraz znowu, a zaraz ginę. O, widzę crafting, jesteśmy chyba blisko wyjścia. Ej, w ogóle ja kawałek szłem, czemu ja nie oznaczam? O, tak, jest wyjście, ale dlaczego? Powiedz mi, czemu jest noc? To wtedy... Nie! Ratujcie creepery! Creepery! Oj, zostawcie, zawsze mówię, będę wam mówił, już prawie zapomniałem. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem. Nie. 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 Zginę. Zginę. O kurde! Nie. Please, nie chcę zginąć. Nie wiem, gdzieś tu czyta. Tu ktoś był, chyba Amela tu była. Kurde, było. O kurde! Kurde, ja się włączę po wiosce. Ha, na serio. Jaja co robicie? Czy wy co jaja robicie? Może być chociaż jeden odcinek, gdzie nie zginę. Ja na serio nie miałem tam czeta. Czemu? Ja nie wiem, jakie to były kordy, bo ja nawet nie ustawiałem kordów. Ja. Słuchajcie, widzowie. Nie, proszę.
Ja mogłem zrobić dzień! Ty głupi jesteś! Ty głupi jesteś! Ty jeszcze dzień mogłeś zrobić. Nie no. <laughs> Wiem, że tam gdzieś była wioska. Nie pamiętam, gdzie była wioska. To co ja krzyczałem? <laughs> No ja krzyczałem. Widzowie, powiedzcie mi, po co krzyczałem, gdzie jest wioska? Jak jest ten portal, to zaraz jest wioska. Znaczy, na serio. Wiedziałem, że tak blisko się odrodzę. Tym razem muszę zapamiętać. Można to łapką zebrać? Nie. Ja nie mogę, widzę już tą wioskę, ale na serio! Widzowie, powiedzcie mi, może być chociaż jeden odcinek bez żadnej śmierci. Zaraz odpalicie licznik śmierci, co nie? Bo dużo dzisiaj na pewno zginę. Dzisiaj miałem po prostu znaleźć diamenty, wyjść z cave'u. Chyba gdzieś, nie wiem, może gdzieś znalazłem diamenty w tej wiosce, by mogły być jeszcze jakieś. A ja po prostu zamiast po prostu szukać w cave'ie, zginę zaraz. Ja nie mogę jeszcze, co tylko odrodziłem się i już ginę. Już ginę. O, jedzenie. Mam moje itemki. Itemki, czekajcie. Czekajcie. Itemy. Który to był dom? <laughs> Jest, są moje itemy. O! Miałem łuk. Znacznik. To. I proch. Jest! Mam moje itemy! Jestem tym spełniony. Po co mi drewniany kilof? Nie wiem, okej. Dobra. Tego nie potrzebuję. Ten enchant se zatrzymam. To mi potrzebne, to mi potrzebne. Miałem jabłka. Ja, to już nieważne. To mi potrzebne i łuk mi potrzebny, żeby strzelić tego pajaca w papę. Nie, tyle pajęczyn. Ile jakoś się rozwala? No trochę się rozwala.
Dobra, widzowie. Ja robię setu checkpointa. Mam cheta. Ja już czekam. Ja nie potrzebuję tu być. Ja uciekam. Mam cheta, to mam cheta. Miałem jabłka. Nie widziałem, bo oczywiście ślepy. To chociaż łuk mi został. I strzała. Dobra, widzowie, ja mam to gdzieś. Great. Jak co, wziąłem tylko Creative'a po to. A wiecie, po co wziąłem tego Creative'a? Żeby pokazać. Wziąć sobie, zbudować go dom. Po prostu odnaleźć wioskę chciałem. Wcale chciałem wziąć sobie litry i polecieć. Wcale. I chciałem teraz lecieć i szukać innej wioski. Po to, żeby iść daleko od tej opuszczonej, ale wiecie co, lepiej wezmę bęk. Może to? Znaczy, no, nie to. Ajajaj, co ty robisz? Dobra, czekajcie. Bo mi w ogóle to mi niepotrzebne. Wiecie co? W ogóle mi nic niepotrzebne już. Albo chociaż... Szkoda mi to i tam usuwać. Zaraz zostawię je. Zostawię je już. Co mi tam? Dobra, widzowie. O! I wiecie co? Ale to po cichu wam powiem. Jakby co, ta Wizard Kids tego nie może oglądać. Wiecie? Macie spoiler chyba jakiegoś odcinka. Bo teraz zażartuję. Ale może, na pewno tego nie słyszeliście, bo ja za cicho mówiłem. Nie wiem czemu. Ale dobra. Bęk. Bęk. Mam wszystko potrzebnego. Jeszcze łopata. No. No i teraz elytra. Jak mi się zniszczy, no to nie wiem. No. Wezmę od fantoma. O. Dobra, bierzemy fajerwerki. Parę staków.
Jeden, tu sobie weźmiemy. Bęk. <laughs> O, jak ktoś nie umie grać w Minecrafta, to to bardzo prosta gra. Wcale jest taka trudna, że trzeba pokonać smoka. I wcale dzisiaj sam nie pójdę. Bęk. Dobra, to już w innym odcinku. W innym odcinku to zrobię. Jeden zły ruch. Tak. Jeden zły ruch. Na razie tu zostanę. Patrzcie, fajne itemy. Ale to jest głupia wioska, bo jest opuszczona. To ja dzisiaj też sprawię, żeby ta wioska nie była opuszczona. To jest akurat taki luźny odcinek. To jest taki luźny odcinek. Więc jak to jest? Taki chciałem luźny odcinek z Minecrafta nagrać. Znaczy nie miałem w planach ginąć dzisiaj, ale po prostu chciałem luźny odcinek. Nie chciałem ginąć, ale na serio ja wam mówię, nie chciałem ginąć. Nie chciałem, to nie chciałem. Wpisuję. Wiesz, co bym potrzebował? O, tu są. Naprawię tą wioskę. Nie chcę, żeby ona była opuszczona, bo opuszczona jest głupia. Nie lubię opuszczonych. Jak nie lubicie opuszczonych wiosek, to zostawcie łapeczkę. Bez pajęczyn. Wiesz, to załacam oczkami. To będzie wioska schodków. Ładna wioska. Będzie ładna. Bez tego. No to jeszcze mogę dać. Mogę to zniszczyć. Żeby coś tam... Co tam jest? Nie! Taka dziura! Ej, kto w ogóle w Minecrafcie wymyślił? Czemu oni opuszczoną wioskę wymyślili? Ja się pytam, to jest niepotrzebne ludziom do życia, no dobrze. Jak już chcieli wymyśleć.
Zaraz oczywiście będę ulepszać ich domki. Bo wiecie, tak to zawsze niszczę im domy. To nie może być pajęczyn. To mają być domy normalnych villagerów. Też się zgadzacie? Ale teraz ten odcinek będzie taki spokojny, ale ten spokój będzie niespokojny. Czy odcinek będzie spokojny, ale będzie też trochę polegał na tym, że będzie trzeba po prostu pomóc tym villagerom. Bo na przykład, znaczy nie ma tych villagerów, bo się przeprowadzili, ale ja ich tu zrespię. Po to właśnie brałem Creative'a. Myślicie, że inaczej bym nie przychodził tego challenge'u, wiecie. Ja bym zrobił ten <laughs> challenge, ale to też trochę chodziło, że Jezu, wioska bez villagerów to dziwna, głupia wioska. Znaczy fajna wioska, ale chciałem trochę im podrasować domki. O. Jeszcze troszkę pajęczyn. Patrzcie, na przykład taki luźny, bardzo straszny odcinek. A zobaczcie na tamten. Tamtego nie spoileruję wam. Więc... No serio, tamten wam nie spoileruję. Po co wam mam spoilerować? No kurczę. Nie, dobra, ja nie odmieniam tych domów. Mam to gdzieś, ja je zmieniam na jakie były. Nie będzie nic zmieniać. One są jak są, fajne są. Tylko w nich zrespię jakieś postacie. No, to niech spada. Bęk, pajęczyna. To niech zostanie. Bęk. Bęk. Co tu robią lamy? Zostawię to już. To będzie taki luźny. To bardzo luźny odcinek. Nie wiem, po co ja to w ogóle zmieniałem. A, tu szyba jest. Po co ja to widzowie zmieniałem? Było ładnie.
Ale dzisiaj będzie taki luźny odcinek. Jak to wiecie. No i pokażę wam też moje skiny, jakie mam. Ja sobie parę robiłem. Skiny. Tu. No, chyba tu też chyba. No. I widzicie, tak to oglądnie ten odcinek, to niech zostawi po prostu łapkę w górę. Przeszykowałem już nawet. Nie wam już przyszykowałem rzecz na inny odcinek. Na pewno już będziecie czekać na jutrzejszy się jeszcze, może dzisiaj, ale chyba na jutrzejszy, nie wiem, odcinek. Będziecie czekali na pewno, bo tam postawiłem, jak widzieliście, portal, żeby później odpalić. Widzowie, no, chyba na dzisiaj to już będzie tyle. Jutro nagram kolejny. Wiecie, jutro nagram kolejny odcinek. Jutro nagram kolejny odcinek. Albo jeszcze dzisiaj, nie wiem. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem. O 10 tysięcy, jak mówiłem w tamtym odcinku też wam mówiłem, że 10 tysięcy to kolejny odcinek. A tutaj dam, jak zostawicie pod tym filmem, na razie spokojnie, pod tym filmem na razie nie musicie zostawiać subskrypcji i lajka, ale chciałbym, żeby kiedyś, że jak już pod tamtym filmem zostawicie łapkę w górę chyba z dzwoneczkiem, znaczy i 10 tysięcy łapek, to wtedy dopiero może wbijecie pod tym filmem na przykład, nie wiem. Tutaj pod tym filmem może być trochę mniej, tak dam łatwiej wam 5000 pod tym filmem. Bo ogólnie no, pod tym potrzebuję, bym też troszkę potrzebował, bo ogólnie to potrzebuję jakieś 15 tysięcy i wtedy będzie już luzik, więc jak pod tamtym zostawicie 10 tysięcy, a pod tym 5 tysięcy, no to wtedy będzie luzik, więc no dzisiaj to już koniec tego odcinka, więc pa! Pa!